Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek, dzisiaj witam was na G cztery Skinsie po raz kolejny. No i na starcie przypominam oczywiście o tym, żeby użyć kodu Goldson, który da wam darmowego Milspeka na start, jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie, a także bonus do doładowania i to już jest na zawsze. Z moim kodem oczywiście też możecie zgarnąć prezent, listę takich prezentów macie na Discordzie, linki wszystkie w opisie, tak samo na Twitcha zapraszam. A my dzisiaj dwieście pięćdziesiąt dolarków mamy i doszły tam kilka nowych kugarów, trochę się też pozmieniały ceny na tych kugarach, tych, tych starych. Natomiast, no czy my otworzymy na przykład miniła czterdzieści trzy dolarów trzydzieści centów, trochę drogie, bo pięćdziesiąt czterdzieści, stop czterdzieści osiem czterdzieści, trochę drogie, więc nie wiem, czy otworzymy. My natomiast dzisiaj celujemy w to, żeby otworzyć, no to, to jest szalone, żeby otworzyć A W P Cougar i trafić, słuchajcie, A W P Dragon Lora. cztery procent na to jest, cztery procent na to i na Meduzę kolejne cztery. Wszystko inne to jest lipa. No jeszcze Lightning Strike jest ok, ale wszystko inne to jest lipa. Będziemy w to celowali, to jest sześćset dwadzieścia dolków. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na start sobie zrobimy trochę oczywiście spokojniejszą batelkę i myślę, że zrobimy sobie coś tego typu.
Tego typu.
Coś tego typu. Te Goldsony na koniec dwa, tam Kameleon za dziewięćdziesiąt chyba dolków. Tak, dziewięćdziesiąt trzy dolki. Tutaj najfajniejsze jest te Green Energy Factory New. Fajne, to bym sobie wypłacił. Jakbym, jakbym trafił, to bym sobie tą A W P-kę wypłacił. Zobaczmy, jak tutaj będzie Boreal Cougar. Ale nie trafiam. <laughs> Nikt nic nie trafia. Tu ogólnie te skrzyneczki są bardzo risky yy, na tym, no, na Cougarze, więc no już będzie ciężko. Jo, dobra, będzie ultra ciężko. Stówkę plus wcześniej trzydzieści, tra-, jeszcze, o dobra, nie ma szans. Musielibyśmy dwa razy trafić Kameleona. No i nie ma szans, już to wiemy. Ej, ale co dało? Co dało w takim razie? Kameleona ani razu. Natomiast tu, co im dało Cox? dwieście dziewięćdziesiąt, kurde, byśmy byli blisko już. Byśmy już byli blisko. My tu nic nie trafiamy w tej skrzyni pocieszenia. Dobra, idziemy sobie, idziemy sobie z powrotem tu i damy tego swipe'a, damy tego Goldsona. One moment może sobie wrzucimy. Tego Lucky Puncha jeszcze jednego i taką batelkę sobie zrobimy. Po tej batelce zrobimy sobie zwykłą, nie Kugary. Za te czterdzieści cztery. Zobaczymy, może tam coś lepiej nam poleci niż tu, chociaż wiadomo, że najlepiej zawsze na tych Kugarach oddawało, no więc zobaczymy. Ale mam nadzieję, że tutaj może, może Hyper Beast nam by poleciał. Nie, ale on dostał, bo okej, już myślałem, że to będzie droższe, na szczęście nie. No, ten kameleon mógł polecieć. One moment. Jeden wyżej byłoby przepięknie, a tak to jest lipa. No zobaczmy, co tu.
Też nic. Kurde, no. Wcześniej zrobiłem bitkę za pięćdziesiąt, fajnie dało, ale już teraz widzę, że nie chce dawać. Dobra, lećmy tu, zrobimy tak. Te trzy, bo one są fajne. Wrzucimy jeszcze E T, wrzucimy assorted, zrobimy sobie taką dłuższą batelkę, tak myślę. I za trzynaście dajmy coś po prostu, może? Kurde, myślę, czy dać tą, ale chyba to zrobimy. Chyba to zrobimy, niech ta ostatnia decyduje tak naprawdę, bo tam to może być potężnie. dwanaście dolarów kosztuje ta skrzynia, tu Cyrex, widzicie, jeden przecinek trzy procent na Cyrexika. Fajnie to wygląda. Zobaczymy, jak to pójdzie. sto osiemdziesiąt trzy dolki taki Cyrex, więc no. Więc jest, jest szansa fajna na, na coś fajnego, ale dobra. <laughs> Galil to dla nas, ale bez szału. W sensie bez szału, że mniejsza przewaga. Po prostu, okej. Drog Filigry tyle kosztuje, wow. S C nic, a tu jedenaście Monkey Business. W ogóle, że Monkey Business teraz kosztuje dwanaście dolków. To jest hit. Aha, assorted nic. Dobra, no liczymy na tą M-kę, no nie będę ukrywał tam, nie? Tam jest największy... Gdzieś tam największa szansa na to, żeby coś, coś z tego wyszło. Overpass nic, no to może grafik. Ta nasza skrzyneczka. Gwiazdkę może. Nie, ale ile to? dwadzieścia jeden? Okej, czyżbyśmy... O, dobra. Przegraliśmy. Tu będzie Cyrex, mówię wam. Tu będzie Cyrex. Hype. Co tu dało? Robimy taką samą. Oczywiście, że pewnie teraz nie wygram tego. Pewnie tak będzie. Czemu to się nie mogło stać mi? Byśmy teraz otwierali... Teraz byśmy otwierali skrzynkę A W P Cougar, nie? Naprawdę. Teraz byśmy otwierali skrzynkę A W P Cougar, bo jeżeli zrobimy w ogóle, dotkniemy tej, tej kwoty, co tam jest potrzebna, to ja to od razu otwieram. To nawet nie ma, wiecie, nie ma gadki, nie? Bucket of tar. O, moje coś... Wa- Aha. <laughs> O, dobra, myślałem, że tu moje jest coś warte. S C Metal Flowers, teraz jest warte, a teraz bym powiedział, że nic. No dobra. Tak to wygląda czasem tu. osiem dolków, ok, assorted, coś tam powoli, powoli budujemy sobie. Teraz nic. Young. Overpass. O! Dajże be the monster. Tego. <laughs> zero przecinek zero jeden procent. trzydzieści jeden. Ale trzy procent się pozmieniały, what the fuck. Grafik, nic ciekawego, okej. I teraz daj mi gwiazdkę. Mm. No dobra, ale coś tam mamy, coś tam mamy, słuchajcie. No, bez szału, bo bez szału, iks dwa tylko zrobiliśmy w zasadzie to, co kosztowała nas ta bitka. Ale może za czterdzieści... Otwórzmy sobie jedną nową tą miniówę. Zobaczę najpierw, co tu jest jeszcze, bo nie pamiętam tak szczerze. Okej. Myślę, że sobie to otworzymy. Jedną taką sobie otworzymy. Zobaczmy, na cztery osoby. A może akurat, a może akurat nam da, co tu jest? Te rękawiczki, Bloodhound Glovesy, Snakebite'y. O, obyśmy je dostali. Nikt inny, żeby ich nie dostał i będzie, będzie cacy. Come on, dawać mi gwiazdkę.
Okej, ej, ej, co? To tyle kosztuje? Mecha Industries Famas tyle kosztuje? Dlaczego on tyle kosztuje? Dlaczego on tyle kosztuje? Dobra, sto dziewięćdziesiąt sześć. Wracamy powoli, powoli wracamy, słuchajcie. No to jak już wracamy, to wró- wróćmy tak porządnie. I może dajmy El Chapo to i za trzydzieści cztery Bucket of Tar. I taką sobie bitkę zróbmy. Jak to nie siądzie, to robimy ostatnią, ale kurde, teraz się dziwiłem, że ten, ten Famas tyle kosztuje. Myślałem, że jakby on był czerwony, to bym podejrzewał, że tyle, ale się dziwiłem. Dobra, come on, Hyper Beast dla mnie. No i chuj. <laughs> No i chuj, bo bot Pago tutaj sobie Hyper Beasta zgarnął. Okej. Szanse są oczywiście, ale... O jo, dobra, man. Oby nie Hellfire. Dajcie mu X-Raya. Albo o, nawet Caimano też jest git. To nam nic nie zmienia w zasadzie. Hmm. Liczyłem tu na to, no, na coś z tych. O kurwa. On coś tu, ja muszę Black Laminate'a. No i chuj. I chuj. Taka ładna bitka. Taka ładna bitka. Kurde, no. Taka ładna bitka. Ale o stówę za dużo, w sensie on miał za dużo o stówę. No ten Hyper Beast tam zdecydował, że tak powiem. Dobra, robimy, słuchajcie, prawdopodobnie ostatnią na dzisiaj. Ja chcę wrzucić tu sobie troszkę też tych innych skrzynek. Na przykład chcę wrzucić Shelly'ego. Ty, coś dużo się ich tu zrobiło, nie? Yy, Dobra, chyba coś się... <laughs> W każdym razie Shelly'ego sobie wrzucimy. Wrzucimy sobie Mateuszyście. Wrzucimy sobie Move Like Boss, New Era i może sobie wrzucimy jeszcze krótkiego i za czterdzieści dwa, słuchajcie, elegancko na Take a Look Cougara. Let's go. Let's go. Zobaczmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Może Shelly nam tutaj odda coś ciekawego. Hellfire'a jakby nam dało, to było przepięknie. Pewnie się nie zdarzy, natomiast <laughs> kto wie. No nie, <laughs> nie zdarzy się, na pewno się nie zdarzy. Mateuszyście, może tutaj coś. O! O! Come on, coś z tych. <laughs> No dobra. <laughs> W sensie jest git, jest git, jak najbardziej jest git. Ale liczyłem na coś lepszego, wiadomo. New Era. Zobaczmy, może tu coś. O kurwa, ale syf. Ale syf tam poszedł. Krótki. Okej. Krótki coś dał. Take a look, Cougar. No i chuj. Po ptokach. No miało, miało po prostu im nie polecieć to, no. Miało po prostu im nie polecieć P dziewięćdziesiąt Asimov. Niestety poleciał. Słuchajcie, jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. Pamiętajcie o tym, żeby wpadać na, na Twitcha, żeby wpadać na Discorda. Tam macie, tam macie też wszystkie linki do filmów, do streamów i tak dalej. No i teraz, gdzie nie wiadomo, co tak naprawdę będzie na tym YouTubie, to bardzo zachęcam, żeby właśnie wejść na tego Discorda, żeby gdzieś tam nie stracić kontaktu z tym, co robię. No i co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.